Halo, cześć. Pokażę Wam teraz, jak się remontuje przejazd moją ulicą do stadionu, do areny. Tutaj kawa. Ja Wam pokazywałem chyba 11 kwietnia, to od stadionu jechałem 4,5 minuty. Teraz jak już będzie wszystko wyremontowane, to zajmie mi to z panem Markiem czy z Jackiem, to 2 minuty i jestem na miejscu. Tak to mniej więcej wygląda. A tutaj na tej dzielnicy to ja się wychowałem. To jako dzieciaki chodziliśmy tutaj. To znaczy tutaj teraz jest blok mieszkalny, ale kiedyś tutaj był ogródek jordanowski. Huśtawki, karuzele, jakieś tam drobiazgi dla dzieci. Stary wagon kolejowy, w którym tam się bawiliśmy, gry, warcaby, takie, co wtedy za czasów komuny było do zabawy dla dzieci. Szkoda, że nikogo nie ma, bo może ktoś by jeszcze dopowiedział jakieś słowo, jak to było kiedyś. To są rury ciepłownicze. Zimą nam tyłki grzeją, a ogólnie to jest rzeczka. I most teraz remontują. Na pewno będzie ciekawie. Moment i będzie fajno. Do meczu Polska-Niemcy tego nie zrobią, bo to normalne, ale i tak samo ja nie pojadę na mecz. Ze względów na to, że każdy wie dlaczego. Także ogólnie jest fajnie. Się kolorowo zrobiło, wyremontowane budyneczki.
Także tutaj jak miałem 4 lata, to już przybiegałem nad rzeczkę się pobawić. A skąpałem się już nie pamiętam ile razy. Tak jak każde dziecko zresztą.
Tam Spacerek.
Ale dobrze zrobili chociaż zapasową
Dzień dobry. Robi pan te mosty, tak?
kładkę zrobili przejście przez rzeczkę, to bardzo fajnie.
Aha, bo tam zdaje mi się, że spotkałem pana też tam przy Słowackiego, nie?
Słucham, słucham.
Jak rozbierali tą chałupę tam, nie? Nie było pana tam?
Nie, nie.
Bo tam też ktoś z kamerą robił film.
Nie, ja tu jestem z okolicy, tylko tutaj w dzielnicy swojej, ale nie robię tu właśnie, chcę pokazać ludziom tak, jak to właśnie wygląda.
Aha. Aha. Dokumentuje pan zmiany.
Mam trochę filmów, chyba 16 spod samego stadionu, ale i droga dojazdową od stadionu do swojego domu, niby ta sama ulica, cały czas Kochanowskiego.
Mhm. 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 No. Tak, tak. Mhm.
Ale a co chciałem mówić, a jak pan widzi, z tym wszystkim, z tego co widać, to zdążą?
Czy co? Czy zdążą?
Zdążą?
Co, przed Euro 12?
Przed euro, z tymi ulicami.
To zdążą, a tam co innego to Bóg raczy wiedzieć. No już ten główny dojazd przecież widzimy, że nie wypali, nie zdąży się ten z Rębiechowa tutaj, co miał być aż do stadionu. Zresztą już od razu na tablicy piszą, że chyba ma być tylko bodajże do ETC tam doprowadzone, nie? Koniec.
Aha.
No, no. No także pozdrawiam.
A ty, to jest fajnie, zobaczy.
A ja tu mieszkam na rogu, także ja tutaj cały czas słyszę.
A to pan ma pod okiem, z dnia na dzień widzi, a ja rzadko kiedy tu przychodzę. Panie, dziękuję panu bardzo. A, no i to właśnie jest ta kładka zastępcza, żeby ludzie mogli sobie śmiało jakoś przejść na drugą stronę. Bo z samochodem to wiadomo, że nie, już za bardzo nie poszaleje.
Dobra, to by było na tyle. To, co mogłem ze swojej okolicy, to pokazałem. A do mojego domu jest stąd, ja wiem, może się przejdę kawałek pomalutku. To ja wam pokażę. Oj kurczę, drzewka zasłaniają. Ale ja wiem, stąd to ze 100 metrów to mam to góra. Fajnie, to cześć. Tyle pokazałem, co mogłem.